Witam serdecznie wszystkich, a szczególnie moich y, wiernych widzów. No trochę mi coś ostrość ten telefon nie łapie. O, teraz coś złapało. Chcę wam pokazać. Za chwilę. Chyba las do rurek. Ale dobre, to za chwilę. Tu wam właśnie pokazuję gupikarium. Jest tu właśnie gupików mnóstwo. Jest dużo małych, młodziutkich, różnego rozmiaru. Są takie pchełki malutkie też pochowane. Ja tutaj właśnie im dopiero zaświeciłem światło, bo mieli zgaszone i po prostu na razie są takie niemrawe, ale chciałem wam pokazać. Tu właśnie mam helenki. Też mi się zaczynają rozmnażać te helenki. Dostałem ich siedem sztuk, ale już mi się zaczynają rozmnażać, są młode. O, tutaj wam pokażę, jak chodzi po szybie. O, Helenka. Także w tym, w tej sto dwudziestce jest wszystko w porządku. Tak to wszystko wygląda. Za chwilę przejdziemy do innego tematu, bo parę słów chciałem powiedzieć do Łukasza B, ale to za chwileczkę. Także wam tutaj pokazuję, jak to wszystko wygląda. Pełno młodziutkich.
Pełno roślin. Mają gdzie się chować. Także tutaj pokażę Wam jeszcze, jakie tu są właśnie, wybarwiają się mi maleństwa. O, gupiki. Tu mam takiego fajnego jednego samca, tylko nie mogę go złapać. Teraz gdzieś się schował. O, jest chyba tutaj. O, jest tu. To troszeczkę niech się pomieszają. Zobaczymy, co z tego będzie. Już po nim młode są. No i tak to w sumie. A w tamtych właśnie rurkach siedzą zbrojniki młode. Także może mi się postaram się Wam to złapać, ale nie chcą wyjść. Najwyżej na następnym filmiku Wam to złapię. No niestety. Spróbujemy coś wyłapać, ale tak jak mówiłem, zaświeciłem światło i one są takie jeszcze niemrawe. A tam takie czarne, ładne gupiczki, młodziutkie, kolorowe się robią. No u mnie tu, słuchajcie, gupiki się fajnie chowają. Nic tu nie dodaję. Jak tu sami widzicie, dużo roślin i wszystko jak w najlepszym porządku. Tu jak widzicie, akurat dwie molinezje mam, też młodziutkie. Już teraz mają tak gdzieś z dwa centymetry te molinezje, ale na razie nie, wy, nie wyławiam ich, niech sobie tutaj żyją. Nie jest im tu źle. No i tak to właśnie akwarium wygląda, z daleka Wam pokażę. Dużo roślin. Oczywiście pozdrawiam Kubę, smoka akwariowego i całą jego rodzinę. Wchodźcie na jego kanał. A tu znowu jest kotne, jak widzicie, samiczki. Ale jak to wiadomo, samice gupika Każdy to o tym wie, że się bardzo szybko rozmnażają. Także bez żadnego problemu. Dobra, nie będę już was zanudzał. Przejdziemy teraz do szafki i coś powiem Łukaszowi B. Także daję klatkę stop. No i znajdujemy się właśnie przy moim zbiorniku, ale nie do tego zmierzam. Po prostu zaraz coś wytłumaczę dla kolegi, bo tak należy robić. No i właśnie do Łukasza teraz mam parę takich porad. Na pewno on dobrze, doskonale o tym wie. Te dwa tutaj, tu jest wylot, a tu wciąga wodę. Muszą być równiutko, tak jak mówiłem na filmikach, równocześnie ustawione, ponieważ nie można dawać jednego więcej, drugiego mniej, bo coś się może stać. Ale to taka tylko ten. Ja mam i F X cztery. Miałem kiedyś F X sześć, ale to niektórzy wiedzą, dałem to komuś, ale nie o to chodzi. Nie o to chodzi. Chodzi mi właśnie, kolego, yy, że nie powinien właśnie tak kubełek chodzić, jak oglądałem twój filmik, bo mi się wydaje, że masz to z turbinką, Łukasz. Też o tym będziesz wiedział. Tu jest tak ta turbina i ją się odkręca. Także proponuję ci, mogło ci coś tam wlecieć. Proponuję ci to odkręcić, zobaczyć tą turbinę. Tylko musisz uważać na uszczelek, na uszczelkę, żeby później odwrotnie w razie co nie założyć, czy coś takiego. Ja powiem szczerze, że tego w życiu jeszcze nie odkręcałem. Ale posłuchaj, tu jest szafka teraz otwarta, jak jest zamknięta szafka, ja tego kubełka w ogóle nie słyszę.
To także przybliżę całkiem telefon i on powinien tak chodzić, a nie stukać, bo u Ciebie właśnie stuka. Także po prostu odkręć właśnie tutaj. Pokazuję. O. I sprawdź turbinę. Lub sprawdź koszyki najpierw. Sprawdź koszyki, powkładaj jeszcze raz. Jeżeli Ci będzie dalej stukało, pukało, to po prostu odkręć, sprawdź turbinkę, bo coś mogło wlecieć i Ci tam coś stuka. Też się tak mogło zdarzyć. Także to tyle by było na tyle. No i właśnie, tu jak widzicie skalarki się mają dobrze, molinezje, mieczyki. O, pięknie rosną. Także żadnego problemu w tym akwarium też nie mam. Troszeczkę, już mówiłem, roślinek tutaj przerzadziłem, ale jak już tu widzicie, się zaczynają rozrastać. Tu już też siedzi w środku. Co z tego będzie? Jestem dobrej myśli. No jeszcze raz pozdrawiam wszystkich moich wiernych kolegów, koleżanki, którzy piszą na moim kanale, co wchodzą. Niedługo właśnie będę w sklepie. Nagram filmik. Współpraca jest już prawie załatwiona, podjęta. Także wszystko Wam powiem, pokażę bez żadnego problemu. Także wszystkich serdecznie pozdrawiam i do następnego filmiku. Cześć, z tej strony Rybka.